Na 3 lata przed wybuchem wojny kolega mojego ojca razem w straży ochotniczej straży pożarnej działali, byli zaprzyjaźnieni, kupił posiadłość wiejską. No i zaproponował ojcu, żeby on był opiekunem tej, żeby dozorcą był tej posiadłości. Tam był mały dworek, tam były piękne spichlerze, w których wymieniano, rolnicy wymieniali zboże na mąkę, był inwentarz i tak dalej, był piękny sad, ogród i ziemia. I myśmy to uprawiali, hodowali, troszczyli się o to, pilnowali porządku i pilnowali przed złodziejami i tak dalej. Nie dostawali rodzice za to pieniędzy, ale mieli udział we wszystkim. To znaczy, jak hodowali drób dla właściciela, to był drób i dla nas. Jak bito świnie dla niego, to i myśmy coś mieli. Było już jedzenie, można powiedzieć, pod dostatkiem, nie cierpieliśmy głodu, żyliśmy sobie po pańsku. Ale ten dworek znajdował się przy takiej bocznej drodze do lasu, na uboczu. No i właśnie tam jako dziecko pierwszy raz takich doznań, takich wstrząsających doznań byłam świadkiem moich własnych i rodziców. Bo droga do lasu to była droga dla tych niemieckich, tych gestapowców i innych służb, które no, likwidowały Żydów. Codziennie o świcie jakiś gestapowiec na rowerze do lasu pędził, a przy rowerze był przywiązany człowiek i łopata. Mama mi nie pozwalała na to patrzeć, bo zaczęłam myśleć, co to jest, co to znaczy, a wracał sam, bez nikogo. No więc ludzie wiedzieli, że oni wywożą do lasu, tam po prostu zabijają, wykopuje sobie albo wykopuje sobie rów, oni to, prawda, i tam zwłoki zostawiają. Myśmy się do lasu bali chodzić, że trafimy na jakieś groby tam w tym lesie. Baliśmy się po wojną chodzić. To takie, dla mnie to było takie wstrząsające, takie nieprawdopodobne. Mama nie pozwalała mi stawać w tym oknie, ale ja z ciekawości jednak tam podglądałam, bo to za firanki, żeby nas nie zauważono, że my obserwujemy to. To takie dramatyczne było.